Nigdy wcześniej świat nie dawał tylu możliwości i szans na lepsze życie, a jednocześnie nie zastawiał tylu pułapek i nie przynosił tylu rozczarowań, jak właśnie w czasach, w których żyjemy. Dotyczy to szczególnie ludzi młodych. Co zrobić ze swoim życiem, aby nie popadać w marazm, lecz aby miało ono sens? Na te i wiele innych pytań będziemy szukać odpowiedzi w cyklu realizowanym na zlecenie Gminy Słubice, przedstawiając osoby, które swemu życiu nadały sens, traktując je nie jak problem do rozwiązania, lecz jak tajemnicę do odkrycia.
Tak naprawdę od gościa, który nie potrafił trafić w piłkę i kompletnie nie wiedział, co z tym kijem zrobić, nagle mam przyjemność być kapitanem drużyny Kampy Słubice.
Bohaterem kolejnego odcinka naszego filmowego cyklu Wybieram Pasję jest pasjonat aktywnego uprawiania sportu, a przede wszystkim gry w palanta w wydaniu profesjonalnym Arek Tomczyk.
Urodziłem się i wychowałem w Gdyni, ale od trzynastu lat mieszkam w Słubicach. No i może źle powiedziałem, może już taki też taki bardziej słubicki się robię, także przyjechałem do Słubic razem z żoną, z którą poznałem się w Gdyni. Ale żona urodziła się w Słubicach i tak naprawdę od zawsze powtarzała, że do Słubic wróci. I przyszedł taki moment, że już do tych Słubic mogła wrócić, a że ja sobie innego, że tak powiem, scenariusza nie wyobrażałem, no pojechałem za żoną.
Fani sportu dzielą się zazwyczaj na dwie grupy. Pierwsza to ta kanapowo-telewizyjna, a druga aktywnie uprawiająca sport. Arek zdecydowanie reprezentuje tę drugą.
Sport jest w moim życiu od zawsze. Tak jak mówiłem wcześniej, zaczynało się od tego, że oglądało się chłopaków, którzy grali w piłkę i co tydzień odbywały się na weekend turnieje, ulica na ulicę, czy, czy, czy dzielnica na dzielnicę. I na samym początku tak naprawdę można było tylko starszych kolegów podziwiać i czekać na swoją szansę, aż pozwolą tak naprawdę zagrać z nimi, nie tylko na bramce, bo też takie początki były, że jesteś młody, gdzie tam będziesz się pchał do strzelania bramek, musisz stanąć na tej bramce czy na obronie, a najlepiej tam gdzieś z boku, żebyś nie przeszkadzał. Na ten szacunek też trzeba było sobie zasłużyć i trzeba było przede wszystkim trenować, żeby gdzieś za tymi chłopakami nadążyć, a z czasem i przeskoczyć. Równocześnie z piłką nożną trenowałem lekkoatletykę.
Biegi, biegałem tak naprawdę na tysiąc metrów, ale to też tak naprawdę zacząłem biegać przez piłkę nożną. Plusy i minusy zachowania na treningach czy, czy na meczach ligowych, jak już grałem w klubie juniorskim. E, trener nie odpuszczał. Jeżeli ktoś coś zrobił nie po jego myśli, gdzieś na przykład za ostro.
Czyli polska myśl treningowa?
E, e,
<laughs> Nie do końca.
ja bardzo dobrze wspominam, no tak o, bo jeżeli ktoś gdzieś zrobił coś nie po myśli trenera, gdzieś za ostro na treningu zagrał, e, czy w trakcie meczu ligowego zagrał coś bezmyślnego, no trzeba było biegać kółka. Plus był taki, że naprawdę byłem bardzo wybieganym chłopakiem i gdzieś czy, czy w jakichś, jakichkolwiek meetingach, zawodach yy, międzyszkolnych, czy, czy, czy o Mistrzostwach Gdyni, czy województwa pomorskiego, naprawdę bardzo fajne rezultaty dzięki temu. Przez chwilę trenowałem koszykówkę, była nawet siatkówka, zaliczyłem dwa treningi rugby, ale tam szybko chłopaki pokazali, że jednak to, że jestem szybki, to za dużo mi nie daje, jak, jak, jak mnie, że tak powiem, przeorali po, po młynek, tak, jak, jak mnie przerzucili tam po tej, przez siebie, gdzieś poleciałem na tą trawę, to bardzo szybko mi się odechciało.
Młynek i tam inne rzeczy. Zanim nasz bohater rozpoczął przygodę z grą w palanta, było wiele innych dyscyplin sportu i form treningu. Jedną z nich, uprawianą zresztą do dziś, jest crossfit.
Crossfit był dla mnie czymś nowym, nawet na tyle zaskakującym, że zostałem na, na pierwsze zajęcia crossfitowe zapisany przez żonę, gdzieś za plecami, gdzie nawet o tym nie wiedziałem, że, że zostałem zapisany. Na co idę? Tak. E, przyjeżdżając do Słubic e, w ciemno, tak naprawdę mocno zaryzykowałem. Przyjechałem i tu już zacząłem szukać sobie pracy, jakiegoś zajęcia, e, bez e, jakichkolwiek znajomości. E, chyba żona zauważyła, że się męczę troszkę w tych Słubicach, że brakuje mi tego sportu, który przez to, że się przeprowadziliśmy, troszkę poszedł na bok, forma sportowa też zeszła. I chyba zauważyła, że, że się męczę, więc postanowiła mnie zapisać na crossfit i tak naprawdę na, jeżeli dobrze pamiętam, dwie, trzy godziny przed treningiem przyszła i poinformowała mnie o tym, że co robisz, przecież ty za trzy godziny masz trening.
Crossfit, a więc dziedzina łącząca w sobie elementy z różnych dyscyplin sportowych, między innymi fitnessu, gimnastyki, biegów czy też podnoszenia ciężarów, zdecydowanie charakteryzująca się różnorodnością ćwiczeń, przyniosła naszemu bohaterowi wiele wymiernych sukcesów.
Historia Palanta w Słubicach rozpoczyna się w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy grupa dzieci z S K S pod wodzą Mirka Dębca, nauczyciela W F w szkole podstawowej numer trzy, odbiera pierwszą pokazową lekcję gry w Palanta poprowadzoną przez przybyłego z Warszawy prezesa Polskiego Stowarzyszenia Palantowego Łukasza Szymborskiego. A jak rozpoczął swoją przygodę z tą kultową grą nasz bohater?
Moja przygoda z palantem tak naprawdę zaczęła się dwa lata temu z organizacją pierwszego treningu palantowego dla dorosłych w Słubicach. Trening też ten organizował wszystkim znany Mirosław Dębiec. Moja żona zauważyła informację o tym treningu i mając świadomość taką, że lubię próbować czegoś nowego, po prostu gdzieś rzuciła hasło, a może byśmy spróbowali, poszli, sprawdzili, co to jest. Bardzo, bardzo blisko mieszkamy, także nie trzeba nigdzie daleko dojeżdżać. Tak, no i tak, tak się tak naprawdę pojawiliśmy się całą, całą ekipą naszą crossfitową na pierwszym treningu. I to był, to był taki początek. Nie, niełatwy początek, bo jako że ja palanta całkowicie nie znałem, u mnie w Gdyni, przynajmniej w moich szkołach się w palanta nigdy nie grało. Znałem pojęcie palant, że, że taki sport gdzieś istnieje, ale nigdy się tym nie interesowałem, nigdy kija w ręku nie trzymałem, aż do tego pierwszego treningu z Mirkiem.
Najczęściej coś, co potem ma szansę stać się znaczące, rozpoczyna niewielka grupa zaangażowanych osób. Po jakimś czasie przychodzi pierwszy poważny sprawdzian.
Pierwszym takim naszym wydarzeniem to był turniej charytatywny, w trakcie którego zbieraliśmy pieniądze na leczenie Igi Czekalskiej. Tak, zorganizowaliśmy turniej o Puchar Burmistrza Słubic. I tam tak naprawdę po raz pierwszy zmierzyliśmy się z tymi wszystkimi drużynami z Polski, które już tak, profesjonalnie, tak.
Profesjonalnym już wtedy palantem. Mhm.
I między innymi e, przyjechała do nas drużyna e, wtedy aktualny, wtedy i teraz aktualny e, mistrz Polski w Palanta, e, P S P A L Trójmiasto, e, gdzie rzuciliśmy się na głęboką wodę, e, bo tak naprawdę graliśmy do tej pory tylko między sobą. Też nie do końca tak naprawdę wiedzieliśmy, jak to wszystko ugryźć, że, że okazało się, że to nie jest tylko odbij piłeczkę i biegnij, albo złap i odrzuć.
I biegnij, no właśnie.
To, tam tak naprawdę nauczyliśmy się, dostaliśmy porządną lekcję gry w palanta, co później zaowocowało Kolejnymi sukcesami. Tam też udało nam się zdobyć drugie miejsce, wyprzedzając też bardzo doświadczoną drużynę z Warszawy. Dla mnie naj, najpiękniejsze w palancie to jest chyba nieprzewidywalność i dynamika tej gry. Bo tak naprawdę my możemy sobie usiąść i rozpisać dziesięć różnych rozwiązań taktycznych, jak chcemy ten mecz rozegrać, żeby go wygrać i tak naprawdę w ciągu jednej minuty wszystko leży i trzeba reagować na bieżąco.
Jedną z kilku najważniejszych potrzeb człowieka jest chęć przynależności do czegoś wartościowego, grupy bądź społeczności wyznającej podobne wartości do naszych. Słubicka Kampa pod wodzą kapitana Arka jest bez wątpienia magnesem skupiającym i przyciągającym dobrych ludzi.
Tak, jesteśmy drużyną od początku do końca. E, najlepsze właśnie jest to, że przed turniejem, w trakcie turnieju i po turnieju zawsze jesteśmy drużyną. Pamiętamy o swoich urodzinach, pomagamy sobie przy przeprowadzkach. Jak ktoś się buduje, to już kampa jest i sobie pomagamy. E, świętujemy razem, grillujemy, e, wyjeżdżamy też wspólnie. E, brakuje tylko jeszcze nam jakiegoś weselicha i, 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 i jakichś chrzcin, żeby tutaj e, ktoś mógł z nas zostać e, ojcem chrzestnym, czy ma, e, tak, czy, czy e, tak, tego jeszcze brakuje, ale wszystko przed nami.
No pewnie będzie. Wszystko przed.
E, jeżeli grając w palanta możemy zrobić e, jeszcze coś dobrego, e, to jak najbardziej się w to angażujemy. Jeżeli jest e, e, potrzeba zebrania jakichkolwiek pieniędzy na leczenie e, dziecka, to tam u nas w drużynie nie ma, nie ma takiego pytania, czy działamy, tylko pada pytanie, kiedy działamy. I, i wszyscy są zaangażowani i jak pojawiają się takie informacje, że potrzebne jest osiem czy dziewięć milionów na leczenie dziecka, to wszystkich nas to porusza w drużynie i e, po prostu może nie zbierzemy tych dziewięciu milionów, ale, ale chcemy coś dołożyć od siebie, e, przy okazji też zarażając ludzi e, tą grą w palanta, e, czy e, po prostu jakimkolwiek działaniem charytatywnym.
Stowarzyszenie Palantowe Kampa Słubice obchodziło niedawno swoje drugie urodziny i aż trudno uwierzyć, że w tak krótkim czasie można zdobyć tak wiele trofeów.
Ten najwyższy, który tutaj widzimy, to chyba najbardziej prestiżowy tytuł, który udało nam się zdobyć, to e, zeszłoroczne Mistrzostwo Polski w Palanta, ale z tych wszystkich, których miałbym wybierać, to może to jest ten najmniejszy, ten oto tutaj puchar, halowy Puchar Warszawy. Może mniej prestiżowy niż zdobycie halowego Pucharu Polski, ale to był taki moment, zdobywając ten puchar w Warszawie, to był nasz tak naprawdę pierwszy turniej wyjazdowy Dwa czy trzy tygodnie po, po charytatywnym turnieju dla, dla Igi, gdzie pojechaliśmy w Polskę, wygraliśmy i wtedy poczuliśmy, że chyba mamy tą moc, że jednak chyba potrafimy, odrobiliśmy tą lekcję, którą dostaliśmy w Słubicach i że jednak potrafimy w tego palanta grać.
Czy każdy może grać w palanta? A może jest to dyscyplina wymagająca specjalnych predyspozycji?
Wszystko jest przydatne przy grze w palanta, bo możemy być bardzo dobrym zawodnikiem wybijającym, ale niekoniecznie musimy już być sprinterami, ale i tak już robotę robimy, bo jesteśmy w stanie wyprowadzić naszych kolegów czy koleżanki z bazy, którzy też mogą te punkty zdobywać. Możemy być właśnie sprinterami, ale nie, nie odbijać, nie łapać, ale między bazami po prostu będziemy nie do uchwycenia. Możemy też być dobrymi łapaczami, gdzie, gdzie w obronie no, złapanie w jedną rękę to jest od razu błąd dla drużyny przeciwnej, trzy błędy i zmiana drużyn tak naprawdę i bardzo, bardzo często jest to też koniec meczu. Każda dziedzina sportu, którą uprawiamy, czy bieganie, czy koszykówka, czy piłka nożna, jest przydatne w palancie.
Tytuły, puchary czy zaszczyty to jedno, jednak sukces może mieć także zupełnie inny wymiar.
Najważniejsze, co, co mogliśmy zrobić i zrobiliśmy, to utworzenie drużyny juniorskiej. W pierwszym zespole juniorskim tak naprawdę grały nasze dzieci. I przychodziły na godzinę przed naszym treningiem, tu sobie troszkę podbijali, tu połapali, ale widzieliśmy, że w nich też już to siedzi, że patrzą na tych swoich rodziców, e, którzy świetnie się bawią co, co, co piątek e, i tą dobrą zabawą też są, z tą dobrą zabawą są w stanie wrócić czy z jakimś pucharem, czy medalem e, i, i bardzo chcieli tego samego.
I chcieliby też coś. <laughs> Zarażani są.
E, Także już w tym roku mamy dwie drużyny juniorskie. Mamy e, Kampę Kids od siódmego do jedenastego roku życia i Kampę Junior od dwunastego do szesnastego. I każda, każda, każda grupa ma swój osobny trening, swoją tą taką godzinę specjalną tylko dla siebie. I myślę, że nic lepszego nie mogliśmy zrobić, bo też akurat mam przyjemność prowadzić treningi młodej kampy. Już przed rozgrzewką już wszyscy się po prostu tam palą, żeby tę, tą piłkę odbić, czy już ustalają nawet swoje taktyki, że ja to dzisiaj gram tylko bokiem, bo celuję w ostatnią linię, czy ja dzisiaj będę kampował, ja tobie podam. Kurczę, oni już też żyją tym palantem. Zainteresowanie jest naprawdę bardzo duże.
Porównując nawet zeszły rok, gdzie, gdzie systematycznie przychodziło po piętnaście, maksymalnie dwadzieścia osób na treningi Młodej Kampy, tak teraz na samych kidsach nieraz jest po trzydzieści osób, juniorów, jak w zeszłym roku była ósemka, gdzie troszkę ciężko zorganizować trening w osiem osób, bo to jednak gramy osiem na osiem. Tak teraz nie zdarzył się w tym sezonie jeszcze trening, żebyśmy nie grali właśnie czy osiem na osiem, czy siedem na siedem. Jeżeli chodzi o kidsów, naszych najmłodszych, my uczymy ich pracować w grupie, gra, uczymy tej gry zespołowej. Sam sport to już jest po prostu zdrowie, a jeszcze w mojej ocenie bardzo mocno kształtuje charakter. Bardzo dużo, oprócz tego, że gramy, bardzo dużo rozmawiamy z tymi dziećmi. Właśnie jeżeli chodzi o szacunek dla przeciwnika, dla kolegi, koleżanki. Mocno, mocno odrywamy, odrywamy te dzieci od, od właśnie tych telefonów, czy komputerów, czy telewizorów. Miejsce jest dla każdego, dla osoby, która już jest aktywna sportowo, dla osób, które tak naprawdę wracają po jakimś czasie, albo dla osób, które tak naprawdę nigdy nie brały jakiegoś tam czynnego udziału w żadnej dyscyplinie. Przede wszystkim my nie skreślamy. Jeżeli przyjdzie do nas osoba, która się uczy, to mamy, ja też to już powtarzam też na Młodej Kampie, że takie osoby mają lepiej, bo tej osobie pomagamy wejść łagodnie w ten świat palanta. Jeżeli nie idzie, to tak naprawdę nie ma żadnych negatywnych emocji. Podpowiadamy, co można zrobić inaczej. Przede wszystkim nie skreślamy nikogo.
Wiele dyscyplin sportowych nie daje możliwości, aby rodzina mogła uprawiać je razem. W przypadku gry w palanta i słubickiej kampy jest zupełnie inaczej.
My naprawdę gramy w tego palanta też rodzinnie, bo trzy czwarte drużyny to są małżeństwa, pary.
Świetnie.
I to jest taki kolejny taki plusik, gdzie, gdzie w tym pędzie życia rodziny mogą sobie spędzić ten czas razem, wspólnie, grając w palanta. Czasem, czasem się zdarza, że, że mąż i żona muszą zagrać w przeciwnych drużynach, ale nie, no to jest właśnie, to jest naj, najlepsze w tym wszystkim, że e, gramy rodzinnie, z, zbieramy się później po, po treningu tak naprawdę, e, idziemy nawet niedaleko do, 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 do krowy i kurczaka i idziemy na kolację, e, tam jeszcze dalej dyskutujemy o treningu, po prostu od początku do końca e, dobra zabawa.
Zachęcamy też do gry w palanta czy utworzenia drużyn w innych miastach. Chyba najbliżej nam do tego jest w Kostrzynie nad Odrą. Tam już jesteśmy po pierwszych rozmowach, gdzie, gdzie tak naprawdę przyjedziemy, podpowiemy, poprowadzimy pierwszy trening, pokażemy, jak to wygląda. Nie tylko pierwszy, bo tak naprawdę to nie, nie mamy daleko, także dopóki ta drużyna się nie, nie utworzy, to jesteśmy w stanie tam przyjeżdżać raz w tygodniu, żeby pomagać przy treningach. Mamy plany, żeby, żeby gdzieś te drużyny tworzyły się też i w innych miastach, ale tu jeszcze jesteśmy troszkę dalej, na razie najbliżej nam do tego Kostrzyna.
Kampa non-stop się rozwija i jak mówi nasz bohater, otwarta jest dla każdego. Co więc zrobić, aby sprawdzić, czy gra w palanta jest z naszej bajki?
Bardzo łatwo nas znaleźć na, na, na Facebooku, wystarczy wpisać Kampa Słubice, czy na Instagramie, czy na TikToku, tak naprawdę jesteśmy wszędzie. Można podpytać nawet tutaj w Trójce, bo, bo my cały czas tutaj gramy, tu zaczęliśmy grać tego palanta i, i mam nadzieję, że będziemy grać do, tutaj do samego końca. Można się zgłosić do mnie, też znaleźć na Facebooku Arkadiusz Tomczyk, czy Mirek Dębiec, albo przyjść w piątek chwilę przed godziną dziewiętnastą.
No właśnie, a jak, a jak taki trening wygląda u was, wiesz? To znaczy co, przychodzicie, zbieracie się, jest pewien standard treningowy, czy to trochę inaczej wygląda przygotowanie się do zawodów? Jak, jak to, jak to przebiega?
No jest delikatna różnica, jeżeli przygotowujemy się do zawodów, ale to też w trakcie tych przygotowań nikogo nie wykluczamy. Więc nawet jeżeli są osoby, które gdzieś do skoku przyszły pograć, czy, czy są u nas krótko, czy nawet nie zgłaszają się na taki wyjazd, to nikt nie jest wykluczony, trenujemy razem z nimi.
W każdym odcinku naszych spotkań z pasjonatami pojawia się historia jakiegoś kryzysu, zawodu bądź porażki, która po czasie zamienia się w osobiste zwycięstwo. Podobnie zdarzyło się i u naszego bohatera.
Moment takiego zwątpienia, delikatnego dołka, mówię, nie, nie, może nie było myśli, żeby przestać, ale lekki zawód to właśnie na naszym Pucharze Polski w Słubicach.
Jasne, ale lekki zawód jakiś taki troszeczkę.
Bardzo chcieliśmy ten puchar zostawić u nas. W Słubicach puchar tak naprawdę Chyba tylko tego pucharu nie zdobyliśmy. Nie, jest jeszcze jeden puchar na plaży, ale ze względu na braki, jeżeli chodzi o plażę w naszej okolicy, może to nie być proste zadanie. Bardzo ten puchar chcieliśmy wygrać. Ja ten puchar chciałem bardzo zostawić w Słubicach i byliśmy tego naprawdę bardzo blisko. Wystarczyło tak naprawdę w finale raz dobrze odbić i na tym odbiciu akurat byłem ja i tego jednego odbicia zabrakło. I brakowało nam dwóch punktów do zwycięstwa, a na trzeciej, czyli tak naprawdę na przedostatniej bazie mieliśmy trzech zawodników, także zabrakło jednego dobrego uderzenia, żebyśmy ten puchar upragniony zostawili w Słubicach. Dlaczego uważam Kampę za, w mojej ocenie, najlepszą drużyną w Polsce? No nie zostałem z tym sam. Zaraz potem już miałem wsparcie tak naprawdę od całej drużyny. Pierwsze treningi no, były takie, że jeszcze musiałem to wszystko przetrawić, ale drużyna bardzo mocno pomogła w tym, żeby wrócić do normalności.
Pasjonaci oddający serce swojej pasji, a jednocześnie niosący pomoc wszędzie tam, gdzie jest potrzebna, sami również mogą liczyć na wsparcie.
Duża, duża część tego wszystkiego, co się dzieje, to jest nasza praca, ale jeszcze większa zaczyna się właśnie tutaj, w szkole numer trzy.
Aha, no tak, no widzisz.
Aktualnie nawet odbywają się S K S-y z Palanta za ścianą. Także ja jak, jako trener młodej Kampy, jeżeli pytam nowe osoby, czy, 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 czy grałaś, czy grałeś już w Palanta, to najczęściej słyszę, proszę pana, ja jestem z trójki, ja jestem z trójki, ja już nic nie muszę dopowiadać, po prostu gramy.
Dzisiejszy świat pędzi, próbując nam narzucać konieczność nieustannego podążania za każdą nowinką bez względu na to, czy jest nam potrzebna, czy też nie. Dlatego dobrze mieć solidne życiowe motto, pozwalające w spokoju ocenić każdą sytuację.
Ja, ja nic nie muszę, ja mogę. A jeżeli presja, tak, tak, że nic nie muszę, ja mogę.
A ta presja była straszna wtedy, co?
I tak naprawdę jeżeli mm, dam z siebie wszystko, to i tak jestem zwycięzcą, bo nic więcej nie mogłem zrobić. I jeżeli zostawi się już te serducho na, czy na hali, czy na boisku, a nie zdobędziemy tego pierwszego miejsca, to i tak jest się zwycięzcą, bo po prostu dało się z siebie wszystko.
Czym jest dla naszego bohatera pasja?
Mogę stwierdzić, że zauważyłem, że jest ta pasja, jeżeli chodzi o sport, jest naprawdę bardzo ważna w momencie, kiedy stwierdziłem, że sport zapewnia mi jakąś taką równowagę w życiu, że e, gdzieś jak e, są trudniejsze chwile, ja wiem o tym, jakkolwiek to zabrzmi, ja wiem, że pójdę pobiegać, e, czy, czy pójdę po, pograć z synem w piłkę, czy, czy chociażby w palanta z córką, bo też grają w młodej kampie. E, I to jest ten moment taki, gdzie te wszystkie negatywne emocje, problemy znikają i to jest ta chwila dla mnie taka, gdzie łapię tą równowagę.
Bez ludzi mających marzenia mieszkalibyśmy nadal w jaskiniach, biegając z dzidami za dzikim zwierzem. Marzenia od zawsze są naszym napędem do podejmowania działań.
Żebyśmy trwali cały czas, żeby ta kampa była, żebyśmy cały czas funkcjonowali. Ale takim moim takim naj, największym marzeniem to jest właśnie to, żeby ta młoda kampa się utrzymała i ja wierzę w to, że rosną nasi mali następcy. No i chciałbym na tym narodowym kiedyś usiąść na trybunie i zobaczyć, jak ta młoda kampa zdobywa Mistrzostwo Polski. To takie moje marzenie.
Kolejny odcinek naszego cyklu Wybieram Pasję, którego bohaterem był Arek Tomczyk, kończymy podobnie jak inne odcinki tego cyklu, ponieważ pasjonaci, choć reprezentują najróżniejsze dziedziny i kroczą często własnymi ścieżkami, to łączy ich jedno. Wierzą, że zawsze jest jeszcze coś więcej, zawsze można pójść jeszcze dalej, zawsze jest jeszcze coś do odkrycia. I dokładnie tak dzieje się w życiu naszego bohatera, który wybrał pasję.